Z upływem czasu ulica Rynek uległa zniszczeniu na skutek eksploatacji i niezbędna była jej przebudowa. Inwestycja ta łączyła się z bardzo dużym nakładem finansowym, na który przez długi czas brakowało środków w budżecie gminy Gołymin-Ośrodek. Po uruchomieniu Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych pojawiła się szansa na przebudowę tej ulicy. Wspólnie z radnymi gminy podjęliśmy tą decyzję o przystąpieniu do tego zadania. Nie byłoby to możliwe bez pozyskanych środków z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych w wysokości miliona złotych oraz z budżetu województwa mazowieckiego w ramach instrumentu wsparcia zadań ważnych dla równomiernego rozwoju województwa mazowieckiego również o kwotę miliona złotych. Nawiązaliśmy współpracę z, panu, z firmą pani Anny Surowieckiej, która jest autorem projektu przebudowy ulicy Rynek. Następnie wszczęliśmy procedurę wyłonienia wykonawcy, którym została firma Brukarstwo Paweł Goc. W październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku firma przystąpiła do przebudowy ulicy. Dzięki sprawnej i profesjonalnej pracy już na święta Bożego Narodzenia mogliśmy cieszyć się z wyglądu naszej ulicy. Z tego miejsca chciałbym szczególnie podziękować osobom, które wspierały mnie w pozyskiwaniu środków na ten cel. Dziękuję bardzo nieobecnemu niestety dziś panu ministrowi Maciejowi Wąsikowi, pani poseł Annie Cicholskiej, marszałkowi województwa mazowieckiego Adamowi Strudzikowi też nieobecnemu oraz radnemu Sejmiku Województwa Mazowieckiemu panu Mirosławowi Augustyniakowi.
Pani poseł wydaje komendę na cztery.
Raz. Ja od wielu, wielu lat przyjeżdżam tutaj na różne uroczystości, wcześniej jeszcze jako radna powiatowa, teraz jako parlamentarzystka i doskonale wiem, jak tu było wcześniej, a jak teraz. Także wielkie, wielkie gratulacje, panie wójcie, jako gospodarzu. Wiele również innych działań pan wójt robi dla tej społeczności. Ja wspólnie z panią kierownik delegatury Urzędu Wojewódzkiego wiemy doskonale, często nam różne sprawy przedstawia i dla niego są ważne sprawy społeczności lokalnej. No i nie mamy wyjścia, trzeba go wspierać.
Szanowni Państwo, wasz wójt, gospodarz tej gminy podjął właściwą decyzję. Decyzję, żeby to miejsce nabrało innego wydźwięku, innego wymiaru, innego wyglądu. Inne, inaczej też mogło służyć lepiej mieszkańcom. Moi drodzy, w obliczu inflacji, to ta decyzja ekonomicznie była bardzo ważna. Ważna jest dla Was do codziennego użytku, ale wiemy, że to nie jedyne wyzwanie, które podejmuje gmina. Dobrze się złożyło, że akurat ta inwestycja mogła być dofinansowywana i ze środków państwowych, i ze środków samorządu województwa. Samorząd województwa wspomaga samorządy gminne jeszcze w wielu innych działaniach, z których korzysta również gmina Gołymin. Ale to wasza zaradność, wasza pracowitość, wasze zaangażowanie w pozyskiwanie środków przynosi wymierne efekty. Wiem, że ta nowa kadencja pod przewodnictwem obecnego wójta jest dla was bardzo ważna, coraz bardziej owocna i coraz bardziej obiecująca. Życzę wam, żeby ta kadencja, która prawdopodobnie zakończy się tym, że zaczną płynąć środki europejskie, była kadencją taką, powiedziałbym kolokwialnie, złotą, żebyście jeszcze wiele rzeczy, jeśli nie zrealizowali, to przy, przynajmniej przygotowali na kolejną kadencję, żeby wasze wszystkie plany, wszystkie zamierzenia, bo przecież to wszystko służy wam, szanowni państwo. Wójt jest tylko lub aż inicjatorem i realizatorem tych rzeczy przy pomocy współpracowników. Dlatego też ważne rzeczy, które są robione w tej gminie i które będą robione w tej gminie, niech służą wam jak najlepiej. Samorząd województwa z racji prawnej i jego mazowiecka jednostka wdrażania programów unijnych będzie realizować tę pomoc finansową. Dlatego też liczę na to, że z tej gminy wpłyną dobre wnioski, dobrze opisane, dobrze przygotowane i doczekają się szczęśliwej realizacji. Wszystkiego, wszystkiego dobrego w imieniu całego samorządu województwa. Życzę panu wójtowi, wszystkim samorządowcom i wszystkim mieszkańcom Gołymina.
Dziękuję bardzo za zaproszenie w imieniu swoim, a także w imieniu wojewody mazowieckiego Konstantego Radziwiłła. Dziś spotykamy się na podwójnej uroczystości. Ja chciałabym tylko wspomnieć, że ten, ta inwestycja, która tutaj została dzisiaj otwarta, to jest wsparcie również przez rząd polski, przez rząd premiera Mateusza Morawieckiego z rządowego programu inwestycji lokalnych. Ten program docierał do gmin, takich małych Również jak tutaj jest gmina Gołymin Ośrodek, do powiatów, do miast. I proszę Państwa, w pierwszym rozdaniu sześć miliardów złotych i w kolejnym również sześć miliardów złotych. W sumie dwanaście miliardów złotych dotarło do tych małych, większych miejscowości, gmin. I tutaj nie ma podziału na Polskę A, B i C. Nie ma podziału na tych biedniejszych i tych bogatszych. Wspieramy wszystkich jako rząd. Staramy się, ażeby wspierać również tam, gdzie nie docierały do tej pory środki. I między innymi takim przykładem jest gmina Gołymin, gdzie otrzymała wsparcie z wszystkich programów rządowych, jakie do tej pory istniały i istnieją. Myślę, że dla gmin, gdzie gminy mają bardzo mały budżet i bardzo, w tym budżecie jest bardzo mało pieniędzy dla, na inwestycje, właśnie taki zastrzyk dodatkowych pieniędzy jest bardzo istotny. I to bardzo, ale to bardzo wspiera również istnienie naszej lokalnej społeczności, ponieważ nie tylko dostaną są to środki na drogi, ale również na szkoły, na służbę zdrowia, na wszystko to, co tyczy się naszego społeczeństwa.